Cześć ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym oczywiście odcinku z Crysis 2. Słuchajcie, mamy tutaj wszystko już mniej więcej pouzupełniane, mamy odblokowany tam ten moduł pancerza 1. Także mamy wzmocniony pancerz. Mamy dostarczyć próbkę do Goulda, dostać się do laboratorium Goulda przez Fort Drive. Okej. Tylko tutaj tak wszyscy wybici, nie wiem, czy tutaj kogoś nie ma. Ups, włączyłem wam te niechcący ustawienia tam Steama. Wow! <laughs> Co? <laughs> Mandat dostałem, ty, dziś tu jest ten. Fotoradar niby, o luju. Czy tu na pewno nikogo nie ma? Wszyscy wybici. Chyba mamy iść tutaj w dół. Tak coś mi się wydaje, czekajcie. O, właśnie. Mamy fulla. Okej, weźmy sobie to. Osiągnięto punkt kontrolny. Już na samym początku mamy jakiś tam zapis. Tam ci się tłuką chyba z obcymi. Tam jest obcy, nie wiem, kurde. Zabijemy go? Chyba żeśmy go zabili. Okej. Gdzie on jest? Tej, gdzie mi to znikło? Nanokatalizator jest. Czyli teraz mamy punkty jakieś, tak? 100 punktów. Możemy śledzenie zagrożenia sobie wykupić. No i też to zróbmy, no co? No teraz na początek to się wszystkie ulepszenia przydadzą. Dosłownie wszystkie. Te takie nawet najmniejsze, nie? Będę się starał jak najwięcej zabijać tych obcych, żeby jednak ten pancerz sobie ulepszać, te inne tam ulepszenia. Oho. Zróbmy tak.
O, możemy też ich po cichu zabijać, tych obcych. Okej. Zebrał to? Czekajcie, zobacz, czy to automatycznie zabiera. 100 punktów, dokładnie, dokładnie. <clears throat> A strasznie dużo tam punktów na niektóre rzeczy trzeba. Łe! Ty chuju. Okej. Ja będę sprawdzał tak co jakiś czas, czy to na pewno <laughs> zbiera te punkty, bo wiecie, warto to zbierać. Czekajcie, tędy przejdziemy. Oczywiście. Okej. Skurwesyny, jakie oni mocni są, ojej. Jest kolejny katalizator. 400 mamy, tak? A 600 ulepszenie mobilności. No dobra. No dobra. Będziemy to zbierać. I ulepszać. Idziemy na razie pod ziemiami. Możemy wejść tutaj i chyba tutaj. Tak jest. Dobra. To samo wejść. Co się dzieje? Co się dzieje?
Dostosowanie protokołów głębokiego poziomu.
LOL? Co to się dzieje? Oho. Jest jakiś coś. Przekaz, o, że tak powiem.
Prorok, nie mam pojęcia, co tam zrobiłeś, ale sygnał kombinezonu po prostu oszalał. Wyszedł poza skalę. Na wszystkich systemach w laboratorium widzę protokoły interfejsu i jakąś dokumentację biotechnologicznych patentów z sygnaturą Hargrave'a w każdym możliwym miejscu. To wygląda na jakiś system awaryjny, wbudowany w głębokie warstwy kombinezonu.
Wow.
Nie mam pojęcia, co to oznacza. Słuchaj, przejdź przez Roosevelta i dostań się tutaj do laboratorium. Nie wytrzymam już długo. Pośpiesz się, stary.
No dobra. Tak czy siak to już jest tam jakoś oczywiście ułożone przez grę. Jeżeli ma zginąć, to zginie. Jeżeli ma nie zginąć, mamy go uratować, to też go uratujemy i on nie zginie, nie? Także czas tutaj po prostu nie gra różnicy, tylko po prostu jest tak, wiecie, opowiedziane jak gdyby, nie? Ta cała historia. Fabuła i tak dalej. No ale fajnie, fajnie, kurde, czyli kombinezon nasz przyjmuje jakieś tam, nie wiem, genotypy od tych obcych? Coś takiego? Szał na drodze. Roosevelta, ulica, dobra.
Słuchaj, Cell rozstawia punkty kontrolne przy ulicy Roosevelta.
Mamy punkcik kontrolny.
Włamałem się na ich kanał komunikacji i wygląda na to, że Lockhart osobiście nadzoruje operację.
Chujowo.
Musi być blisko, prorok. Lepiej się nie wychylaj.
Patrzcie.
Dostarcz próbkę tkanki obcych do Bulwy. Znajdź wejście na ulicę Roosevelta.
No dobra. Tutaj nic nie ma. Tam coś może być. Jezus, jak oni wyglądają. Zaraz, zaraz to menu oczywiście otworzymy, tylko uzupełnimy. Gdzie to kurwa wyjście jest? A, tutaj. Jeb! Zobaczmy. 400. No za 400 to my nic nie kupimy. Czyli nam po prostu gra przypomina tylko, że możemy oczywiście sobie coś ulepszyć w kombinezonie. <clears throat> Dobrze, pamiętamy o tym. Co jak co, ale ja o tym będę pamiętał.
Ma pan rozkaz wziąć go żywcem.
Mam rozkaz go rozwalić. O prawach obywatelskich będę dyskutować później.
Żywy bardziej się przyda.
Ta? Komu się przyda? Ten facet właśnie zmasakrował kilkudziesięciu moich ludzi, pani Strickland. Nie będę dłużej ryzykować. Prorok zginie. Hargrave może dostać jego zwłoki do zabawy.
Hargrave chce...
Hargrave chce mieć kombinezon i kombinezon dostanie.
To mu się nie spodoba, a z tego co pamiętam, oboje pracujemy dla niego.
Tu się pani myli, pani Strickland. To pani pracuje dla niego. Ja odpowiadam przed Radą Nadzorczą Cell i Departamentem Obrony. Gówno mnie obchodzi, czy to się podoba jakiemuś staremu udziałowcowi w stylu Hargrave'a.
On posiada większość udziałów i jest byłym prezesem Rady Krajnetu. Radzę panu uważniej dobierać wrogów, Lockhart.
Ta rozmowa dobiegła końca!
Okej, czyli taka sytuacja.
To co teraz robimy? Czekamy, póki Lockhart nie wyda innego rozkazu.
Dobra.
No ba!
Oczywiście nie to.
Można pani specjalny doradca Sara Strickland nie wyda nam innego rozkazu.
F sobie zaznaczymy, sobie zaznaczymy.
Moje rozkazów od...
Tu też, tu też.
Serio? Lockhart najwyraźniej przyjmuje.
Tutaj. Jezu, zauważyli mnie! Jakim wujem?
Okej. Tu coś jest. Dostał, ale nie zginął. Okej. Niech spadnie poziom zagrożenia troszeczkę.
Prorok, w okolicy aż się roi od ludzi z Cell. Jeżeli znajdą to laboratorium, obaj mamy przesrane.
Wiem.
Pośpiesz się trochę, dobra?
To jest opcja taktyczna, a tutaj mamy dostarczyć próbkę, tak? Okej. Kurwa, tu gdzieś koleś też był. Półautomat, brak nasadki, tłumik do pistoletu. A czemu ja nie mam tłumika? Czy ktoś mi to wyjaśni? Tu jest tłumik, okej. Nice. Łeb wystaw. Okej. Dobra. Tam jest na samochodzie koleś. Dobra. Czemu to mi się kurwa... Aha. Kurwa, jasno. Trzeba spierdalać. Nie to oczywiście. Kurwa, tam na samochodzie jest gości. I jeszcze jest helikopter. Ja pierdolę. Tu jest wszystko po prostu, nie? Ciekawe, czy tutaj coś nam pomoże, jak wejdziemy.
Niekoniecznie. <clears throat> Niekoniecznie. Okej. Najchętniej to ja bym tam po prostu przyszedł, jak najbliżej nich tam poszedł, wiecie? Okej, niech się pancerz szybko odnowi. Pyk. Kombinezon. Strasznie sobie mylę te przyciski, kurde. Tu nikogo nie ma. Luju, co tu się stało?
Idź ulicą Roosevelta aż do nadbrzeża Harbor Lights.
Coś się dzieje.
Nadzór, tu Szary 15. Jesteśmy przy pozycji Delta 7 9. Ani śladu szarego 14.
Oho. Oho. Dobra. Tu jest koleś. Nie żyje. Kolejny. I chyba wszyscy. Ale to jest dziwne, że ja autami mogę jeździć. To się tak dziwnie jeździ. Okej. To pewnie będą gdzieś następni.
Szary 7, tu Lazurowy 1. Cel idzie pieszo na północny wschód wzdłuż ulicy Roosevelta.
I nic się nie pomyliłem.
Pozycja Delta 7-9. Dorwiecie go?
Tu Szary 7 na moście Manhattan. Mamy go. Już chodź.
Ała!
Szary 7, tu Zara Strickland nadzoru. Mamy za zadanie złapać cel, a następnie przesłuchać go. Rozkaz zlikwidowania zostaje tym samym odwołany. Proszę potwierdzić.
Pierdolę to! Ten skurwiel zajebał połowę Ginie! Tu i teraz!
Pierdoli rozkazy. No, spoko. O kurwa, ale ich tu jest.
Kurwa, kucnij, ja pierdolę. Okej. Okej, okej. Tutaj ich jest w ciul. Czemu to nie wybucha? <laughs> Lol. Jakaś snajpera by się przydała, taka porządna. O kurwa. Czyli te takie... Widzicie te pociski, o to co leci, to jest przez ten kombinezon ulepszony. Czyli widzimy jak gdyby skąd oni strzelają, nie? To jest akurat spoko. Widzicie? To jest niezłe. Się schowamy za tojtujem. Co się dzieje? Okej. Lol, możemy użyć tej dużej broni. Czy coś tutaj mamy? <clears throat> Oczywiście. Ammo. Dobra, co? Idziemy dalej. Się nam energia uzupełni w razie czego. Co tu się kurwa dzieje? What the fuck? Wow. Wstrząs tektoniczny. Troszkę tego nie rozumiem, co się właśnie stało. A jak tu skoczę? To nic się w sumie nie stanie. Punkt kontrolny. Nanowizja.
Tu Szary 2. Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Pełno tam pyłu i dymu. Podchodźcie ostrożnie.
Cholera.
Prorok, trzymasz się jakoś?
Co tam jest?
Przed tobą jest posterunek Cell. Będziesz musiał się przebić siłą.
Aha, no fajnie. O kurde. Dobrze, jest pełno kurzu, pyłu. To mnie aż tak nie widzą. Oho. O fuck.
Bez kontaktu. Czysto.
U mnie czysto. Zrozumiałem.
90 metrów, no niby tak niedaleko, a kurde.
Przerwana linia obrony. Prorok przedarł się przez linię. Punkt kontrolny Echo 9.
Skąd oni wiedzą? Skąd oni o tym wiedzą? Jakby mi się udało tak po cichu tutaj przejść, to by była jazda. Ły! Ty chuju! Pieprzony! No pięknie. To raczej mi się tak nie uda przejść.
Prorok! Gdzie się podziałeś?
LOL.
Skołuj jakiś pojazd i natychmiast tu przyłaź. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzyma.
Jest w kanałach. Powtarzam, prorok jest w kanałach.
LOL!
Kurzyć go stamtąd!
Co się stało?
Na tu Szary 18. Potrzebne nam wsparcie przy punkcie Echo 9.
Szary 18. Wsparcie w drodze.
Mamy autko.
Pierdolę. Kurwa, uważaj. Zbliżają się.
Woluju.
Niedaleko stąd znajduje się kryjówka. Będziesz tam bezpieczny. Idź cały czas w tą stronę. Będę w kontakcie.
No to raczej po nich. Okej. Porozwalamy to wszystko. Żeby ich tutaj nie było. Dobra, nice. Dobra. Teraz tak, my mamy jechać tam dalej.
To jedziemy. Ale to jest faza z tym jeżdżeniem tymi autami.
Do wszystkich jednostek. Prorok idzie na północ od punktu Echo 9.
Postawić blokady co kilometr. Lazurowy 1, możecie atakować.
Ale straszne rzeczy, atakujcie se, kurde.
Prorok, rozstawili blokady w tunelu. Będziesz musiał się przebijać.
Dobra, easy. To powinno być naprawdę easy.
Jest w tunelu. No to.
Cel namierzony, odpalam rakietę.
Co myślicie, jakiś śmigłowiec? O!
Lazurowy łamie bezpośredni rozkaz najwyższego
Cholera jasna, miałaś nie włazić na ten kanał. Komunikat do wszystkich jednostek. Macie ignorować wszelkie polecenia doradcy Strickland aż do odwołania. A teraz niech ktoś wreszcie zajebie tego blaszanego skurwiela.
Porąbani?
Przyjąłem. Zajmiemy się nim.
Okej. Ja pierdzielę. Okej. Ale już się kopcimy, kurde, za bardzo coś. Troszkę się tylko o to martwię. Dużo tych śmigłowców tutaj też lata.
Przebił się przez blokadę. Powtarzam, prorok przebił się przez blokadę.
Mam nadzieję, że dostali. Okej. Kolejna blokada. Kolejne autko. Zarąbiście to wygląda. Punkt kontrolny. <gasps> O ja pierdzielę, co to tam przyjechało? Ja już się tego boję. Nice. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nice.
Okej. Czemu on żyje? Gdzieś do mnie strzelają. Halo, halo, co ty kurde? Koleś jest albo niesamowicie wytrzymały, albo pancerny. Patrzcie, nic go nie chce zabić, nie? No co, chyba jesteśmy na miejscu.
Idzie pieszo. Powtarzam, prorok idzie pieszo. Roosevelta, wschodni sektor.
Dobry. Wow.
Prorok, słuchaj, stary. Spierdoliłem sprawę. Musisz mi pomóc. Ruszam do mieszkania przyjaciółki. To niedaleko stąd. Możemy się tam spotkać. Ale cholera, mogą poznać ten adres. Zostawiłem go w laboratorium. Stary, to jest w terminalu na moim biurku. Jeżeli przebiją się przez zabezpieczenia, mamy przesrane. Musisz się tam dostać i zniszczyć ten komputer. Rusz się, proszę.
<clears throat> Czyli mamy dostać się do laboratorium, zniszczyć jego adres, tam gdzie on się udał i dopiero możemy do niego iść do mieszkania, tak? Do tej przyjaciółki tam jego, czy kogoś tam. No okej, kurde. Oj, dzieje się, dzieje, ale to autko, ta jazda tym autkiem, rozwalanie ich, to zajebista sprawa, naprawdę. W trójce chyba nie było aut, z tego co ja pamiętam. Tam był, kurde, co tam był? No nic nie było w sumie takiego chyba, czy było? A nie, też się jeździło czymś, pamiętam. Pamiętam, była jedna taka misja, co nie wiedziałem, co w niej zrobić. Tam się autkiem gdzieś jeździło. Było, było, dobra. Szczur doświadczalny. Osiągnięto punkt kontrolny.
O cholera, są w laboratorium. Musisz się tam dostać, zanim coś znajdą. Liczę na ciebie, stary.
Przedostań się do magazynu.
Tam są.
Zniszcz dowody położenia Wulfa. Dostępne opcje taktyczne.
Okej.
Wiem, że ktoś tam jest.
No dobra. Okej, kochani, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie oczywiście ocenić filmu łapką w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!